Jest takie słowo, które Jezus powiedział, że jeśli będziecie trwać w mojej nauce, staniecie się moimi uczniami, poznacie prawdę i prawda was wyzwoli. Można to przetłumaczyć dosłowniej, że jeśli zamieszkacie w moim słowie. Czasem szukamy miejsca, gdzie mieszka Bóg, gdzie możemy się z Nim spotkać, gdzie możemy Go usłyszeć, a Jezus nas prowadzi do tej księgi. Co jest najważniejsze w tej księdze? Grzbiet. Bez tego grzbietu ta księga by się rozsypała. I już się tak raz zdarzyło. I tym grzbietem w Biblii jest Jezus Chrystus. To On sprawia, że to wszystko, co tam jest zawarte, jest spójne, jest jednością i tak naprawdę jest o Nim po to, żebyśmy mogli poznać Ojca. I tak jak mówiłem na początku, jesteśmy teraz w domu Ojca, jesteśmy w mieszkaniu Jego i chcemy zobaczyć, że Biblia chce nam pokazać pewne zdjęcia z naszego życia, chce nam pokazać lustro, w którym możemy się przejrzeć i chce nam pokazać okno, poprzez które możemy zobaczyć przyszłość. A więc takie trzy rzeczy po trzy minuty. Pierwsze, siedzimy na kolanach u Ojca i mówimy: święć się imię Twoje. I uświadamiamy sobie, że są takie wydarzenia w naszym życiu, gdzie nie możemy tego powiedzieć, bo nam te słowa nie przechodzą przez gardło. Bo wydarzyło się coś takiego, co mnie tak boli, co mnie tak uderzyło, zraniło, że ja nie mogę mówić Bogu: święć się imię Twoje. I tutaj przychodzi nam z pomocą jedna litera z Biblii, która zaczyna Pismo Święte. Zapomniałem o tym na początku powiedzieć z przejęcia, bo chciałbym o tej jednej literze z alfabetu powiedzieć. To jest litera Bet. Biblia zaczyna się od Bet. Dlaczego? Dlatego, że Bóg chce nam błogosławić. Baraka to jest słowo błogosławieństwo. I teraz, kiedy patrzysz na zdjęcia ze swojego życia, z albumu, chciałabyś, chciałbyś niektóre z tych zdjęć wyrzucić i powiedzieć: nie chcę, żeby się to wydarzyło, nie chciałabym, żeby to się stało, ale się stało. Czasami mamy takie pokusy, żeby niektóre zdjęcia powyrzucać, ale wtedy to nie będzie moje życie. Wtedy to będzie jakieś życie sztuczne, nieprawdziwe, a poza tym nie o to chodzi. Bóg, kiedy zaglądam do tej księgi, kiedy w niej mieszkam, to chce mnie błogosławić i chce mnie zapraszać, żeby wszystko, co w moim życiu się stało i będzie jeszcze, było błogosławieństwem.
Więc za chwilę się będziemy modlić o to, żeby Bóg pobłogosławił wszystko, co się do tej pory zdarzyło w moim życiu, nie tylko piękne i dobre, ale także to, co trudne i bolesne, czego nie chcę znać, do czego nie chcę wracać, ale On naprawdę chce sprawić, żebym wołała, wołał święć się imię Twoje. W całej mojej historii, patrząc na każde zdjęcie, z każdego dnia, z każdej godziny Twojego życia. Bo Bóg mówi, w tej księdze są błogosławieństwa. Jeśli będziesz w niej mieszkać, to wszystko, cokolwiek się stało, nawet jeśli dla ciebie dzisiaj jest przekleństwem, jeśli dla ciebie jest dramatem, tragedią, czymś, czego nie chcesz pamiętać, może się stać błogosławieństwem. To jest pierwsze zdjęcie, bo słowo bet rozpoczyna słowo baraka, błogosławieństwo. Rabini mówią też, że Biblia zaczyna się od bet, od drugiego słowa, bo bet znaczy dom. Wchodzisz do Biblii, jesteś w domu. Jesteś w domu u Boga, jesteś w domu u siebie. A w domu każdy z nas jest bratem i siostrą. Ale sobie uświadamiamy, patrząc w lustro, że nie każdy z nas potrafi z tym drugim wytrzymać i traktować go jako brata i siostrę. I w Kościele tak jest i jest tak często w naszych domach, może w takich wspólnotach jak szkoła, jak klasa, jak jakaś inna parafialna wspólnota. I potrzebujemy doświadczyć domu, doświadczyć tego, że naprawdę tam jest dom i wołamy: przyjdź Królestwo Twoje. A Królestwo Boże przyjdzie wtedy, kiedy będziemy mogli patrzeć sobie w twarz, patrzeć sobie w oczy i wypowiadać nasze imiona z czułością i z miłością i będziemy mogli sobie przebaczać nawzajem. Więc dzisiaj Bóg chce nas zaprosić do tego, abyśmy mieszkając w Jego Słowie i mając na uwadze, że to jest nasz dom, chcieli popatrzeć na drugiego jak na brata i siostrę. Ktoś niedawno powiedział takie słowa, że mam dla was dobrą i złą wiadomość. Pierwsza dobra to jest taka, że Bóg cię kocha i zła wiadomość jest taka, że kocha też tego, który siedzi obok ciebie. Więc to jest ten dom, w którym Bóg kocha każdego i często to dla nas jest trudne. Więc popatrzmy w lustro i pomyślmy dzisiaj, za chwilę, na kogo nie mogę patrzeć. Kto jest moim przeciwnikiem, wrogiem, nieprzyjacielem. I trzecia rzecz, okno. Chcę patrzeć w przyszłość z odwagą i chcę się modlić, bądź wola Twoja. Bądź wola Twoja, ale boję się siebie samego, siebie samej, bo wiem, jak moje życie wygląda, że często się potykam, że często grzeszę, że upadam, że mam różne uzależnienia, nałogi i może tutaj udało mi się to jakoś poukładać i pozbierać się z tego, ale wrócę do domu i znowu to wróci.
Ale Bóg chce ci pokazać przez Biblię okno i powiedzieć, dlaczego tak ma być. Może naprawdę to się zmieni. Jeśli przyjmiesz moje słowo, to się to może zmienić. Dlaczego? Bo bet, ta druga litera alfabetu hebrajskiego rozpoczynająca Biblię, jest też liczebnikiem. Żydzi nie mają arabskich cyfr, tylko liczą w ten sposób, że alef to jest jeden, bet to jest dwa, gimel to jest trzy i tak dalej. Więc litery alfabetu mają wartość też y, taką liczbową. I bet ma wartość dwa. Co to znaczy? To znaczy, że jak czytam Biblię, to czytam o czymś, co się stało, co się zdarzyło, ale co się może zdarzyć drugi raz teraz w moim życiu. To dlatego Biblia zaczyna się od bet, od drugiej litery alfabetu hebrajskiego. Ma wartość dwa. Bo to się może wydarzyć drugi raz i nie musisz się martwić o przyszłość. Bo skoro się wydarzyło w życiu wielu, o których czytasz w Biblii, że Bóg przyszedł i zmienił ich życie, to tak samo może się stać dzisiaj, teraz z twoim życiem. I możesz patrzeć w przyszłość z odwagą, z nadzieją przez okno, którym jest Biblia, bo Bóg, kiedy wołam, bądź wola Twoja, da mi tyle łaski, że tak się może stać. I teraz każdy z was otrzyma od wolontariuszy taki mały kawałek chleba, którym jest Pismo Święte. Bo Pismo, bo Słowo Boże jest też chlebem, który mamy spożywać, więc wolontariusze wam rozdadzą takie fragmenciki. Pomyślcie o tym, co tam macie. A ja was zapraszam do takiej modlitwy w trzech kierunkach. Pierwszy kierunek to nasze zdjęcia z przeszłości, których często nie chcemy znać. Drugi kierunek to lustro, w którym chcemy się przejrzeć i zobaczyć twarze naszych bliskich, z którymi nie chcemy się spotykać. I trzeci kierunek to okno. Chcemy zobaczyć przyszłość pełni nadziei, pełni przekonania, że Bóg może ją zmienić, bo ma taką moc. Więc teraz zapraszam was do modlitwy. Możecie powstać i zaczniemy się modlić. Święć się imię Twoje. Ojcze, niech się święci Twoje imię w życiu wszystkich tutaj obecnych. Niech wszystkie wydarzenia, które do tej pory w życiu tych młodych ludzi się stały, które może są bolesne, których nie chcą znać, do których nie chcą wracać, które są dla nich przekleństwem, które są bardzo bolesne, które jeszcze krwawią, które może zamiast goić czas ciągle się na nowo ponawiają. Ojcze, daj im taką łaskę, żeby wołali: święć się imię Twoje. Wołaj teraz: święć się imię Twoje. Święć się imię Twoje, Ojcze. Patrzę na to zdjęcie tego wydarzenia, tej historii, tej sytuacji, której nie chcę znać. Ale daj mi łaskę wołać: święć się imię Twoje. Niech to się stanie błogosławieństwem, niech stanie się czymś, co będzie bogactwem mojego życia, będzie perłą mojego życia, bo perła powstaje ze zranienia, z cierpienia. Niech to będzie mój kapitał na przyszłość. Patrz na to zdjęcie, którego nie chcesz znać, który chcesz wyrwać z albumu swojej historii i wołaj: święć się imię Twoje. A teraz, Ojcze, niech przyjdzie Twoje królestwo. Niech przyjdzie królestwo Twoje, abyśmy byli braćmi i siostrami. Abyśmy w Tobie odnajdywali Ojca, który kocha swoje dzieci i kocha także tych, których ja nie potrafię kochać. Patrz w lustro i uświadom sobie twarze tych osób, których nie lubisz, których nie kochasz. Przywołaj w sercu imiona ludzi, którzy cię skrzywdzili, na których nie chcesz patrzeć, których przekreśliłeś. Może to są bliscy, może twój ojciec, mama, siostra, brat, chłopak, dziewczyna, przyjaciel. Przyjdź królestwo Twoje, Ojcze. Daj mi łaskę przebaczenia. Daj mi łaskę przebaczenia, aby mógł patrzeć w lustro i widzieć w nich, w nim tych wszystkich, którzy może nie chcą mnie widzieć. Może tak być, że niektórzy nie będą chcieli się ze mną spotkać, ale ja mogę przebaczyć. I teraz, Ojcze, bądź wola Twoja. Chcę patrzeć z nadzieją w przyszłość przez okno, którym jest Biblia, i chcę popatrzeć na tę drogę, którą przygotowujesz dla mnie. Chcę być pielgrzymem nadziei, niezależnie od tego, co teraz przeżywam, niezależnie od tego, co mnie otacza, co jest w środku we mnie. Chcę uwierzyć w przyszłość z Tobą, bądź wola Twoja. Nie boję się mojej słabości, nie boję się mojego grzechu, nie boję się ludzi, którzy są wokół mnie, nie boję się różnych wydarzeń, które są obok, bo Ty jesteś Ojcem, bo Twoja ręka jest silna, bo Twoja ręka jest większa od wszystkich wydarzeń i wszystkich sytuacji w moim życiu. I posyłaj swego ducha, aby te historie, które mogę wyczytać w Biblii, które skończyły się zwycięstwem Twojej łaski, mogły się stać także moim udziałem. Aby się stały drugi raz dla mnie, teraz, dzisiaj. Bądź wola Twoja, Ojcze. Niech przyjdzie Twój święty Duch.